Witam Was bardzo serdecznie z tej strony FuriousTiger, a to kolejny odcinek z serii poradników do mapy Twisted Treeline, a dzisiejszy poradnik jest zatytułowany Jak robić dżunglę. Jeżeli możecie, to po obejrzeniu materiału zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pozytywny, jak i również negatywny. Każdy przeczytamy i z chęcią po prostu zrozumiemy wasz punkt widzenia, bo chcemy po prostu stawać się lepsi razem z Madziulsonem, ponieważ spędziliśmy na tym materiale 5 godzin, więc chcielibyśmy zobaczyć, co jeszcze zostało niedopracowane, co według was jest źle zrobione, co jest dobrze zrobione, żebyśmy po prostu przyszłe materiały robili już lepiej. Więc jeżeli możecie, to dodajcie łapkę w górę i napiszcie po prostu komentarz pozytywny i negatywny. Na każdy komentarz w 100% odpiszemy, więc dziękuję wam z góry za napisanie komentarza i danie łapki w górę i zapraszam was do oglądania. Materiał będzie polegał na starciu dwóch dżunglerów na mapie Twisted Treeline i pokazanie, który po prostu robi szybciej dżunglę i który wygrywa starcie. Zapraszam was do oglądania.
Pierwszy pojedynek to Wukong kontra Olaf. Kto pierwszy dobiegnie do plusa, może być różnie. Kto wygra to starcie, nie mam pojęcia. Faworytem jest Olaf dzięki swoim spelom Q plus E, dzięki którym może dość łatwo na drugim levelu pokonać Wukonga. Co do samych postaci w obecnej mecie, Wukong moim zdaniem jest dobrą postacią do właśnie AOE setupów. Co do Olafa, no to preferuje się go do setupów z mocnym biciem przeciwnika. W drugim pojedynku naprzeciw siebie stanie Riven kontra Master Yi. Dość ciekawy pojedynek, ponieważ Riven ma dość wolną dżunglę, a Master Yi zapierdziela jak lokomotywa ekspresowa po tej dżungli, więc będzie dość ciekawie. Co do użyteczności obu pików na mapie Twisted Treeline, Master Yi jest dobry z postaciami supportującymi, takimi jak Soraka czy Lulu, natomiast Riven jest dobra z postaciami typu Syndra, które mają po prostu stuna i dobre wbicie. Trzeci pojedynek to starcie dość dobrze wam znanej Ewelinki, która jest bardzo popularna w obecnej mecie, kontra no postać, której się pewnie nie spodziewaliście, czyli Nasus, a która was pewnie zaskoczy szybkością swojej dżungli. Co do team compów, no to Nasus się nadaje właśnie do takich mocno late game'owych team compów. Można go sprawdzić załóżmy z takim Warwickiem na topie. Co do Ewelinki, no to to jest typowo early game postać.
Czwarte starcie to pojedynek gigantów, Udyr kontra Shyvana i znowu pojedynek mocno early game'owej postaci, jaką jest Udyr, kontra late game'owa postać, jaką jest Shyvana. Obie postacie potrzebują w swoim teamie CC, ponieważ Shyvana takowego nie posiada, a Udyr posiada takowe, ale no wiadomo, że ciężko jest mu dobiec do przeciwnika z samego Tygrysa. W piątym starciu naprzeciw siebie stanie znany i lubiany Kaziu kontra znana i lubiana Vi. Pojedynek dość ciekawy, ponieważ Vi jak i Kha'Zix naprawdę mają dość ciekawy early game, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Kha'Zix, tak jak Udyr, postać, która lubi CC, które zastunuje mu przeciwnika. Vi to samo, chociaż ona sama potrafi zestunować przeciwnika. Ostatnie finalne starcie to pojedynek Lee Sina i Jaxa. Lee Sin, bardzo popularna postać od sezonu pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, cały czas grana i lubiana. Jax teraz właśnie wrócił do łask, bardziej jako toper, ale w dżungli też daje radę, co pewnie doświadczyliście. Pojedynek będzie <laughs> naprawdę emocjonujący, zobaczymy, kto wygra. Co do team compów, do wszystkiego pasują. No.
Dziękuję bardzo serdecznie, jeżeli wytrwaliście do końca. Jak widzicie, wynik naszej rywalizacji to 3-3. Ten przepiękny tygrys symbolizuje mnie, czyli Furious Tigera, a różowy bądź też czerwony dzik symbolizuje Madziulsona, więc jak widzicie, w naszym starciu było 3-3. I teraz przed swoimi oczami macie tabelę wyników, kto był najszybszym, a kto najwolniejszym junglerem, więc jeżeli chcecie sobie ją przeanalizować, zatrzymajcie po prostu w tym miejscu w wideo. I dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Przypominam jeszcze raz o łapce w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów, po prostu Twisted Treeline, napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie oglądać dalej nasze materiały, zasubskrybujcie nasz kanał, czyli tak jak widzicie na ekranie napis FuriousTiger. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.